Macie iPhone'a i wybieracie się w podróż, to musicie wiedzieć, przede wszystkim zadbajcie o to, aby wasz bagaż się nie zgubił, a mianowicie możecie sobie włożyć do niego AirTaga i później śledzić, gdzie wasz bagaż cały czas się znajduje. Pamiętajcie też, że przy wielu liniach obowiązują limity wymiarów, więc warto skorzystać sobie z aplikacji miarki, która jest wbudowana na iPhone'ach i sprawdzić, czy te wymiary po prostu się zgadzają. W wielu lotniskach w Europie, niestety nie zawsze w Polsce, można korzystać z map od Apple, które pokazują, gdzie dokładnie są łazienki, konkretne sklepy czy jakieś strefy na lotnisku, tak abyście szybciej potrafili się przemieszczać właśnie w konkretne miejsca czy do konkretnej bramki. W samolocie to możecie też w ramach ciekawostki wejść również w kompas i tam będziecie mogli sobie na bieżąco sprawdzać, na jakiej wysokości nad poziomem morza aktualnie się znajdziecie. Pamiętajcie też, żeby wgrać sobie kartę pokładową do waszego portfela, dzięki temu możecie ją pokazywać bezpośrednio z iPhone'a lub Apple Watcha. No a nade wszystko, jeśli chcecie trochę się zrelaksować, to polecam wam słuchawki z ANC, a jak macie iPhone'a, to najlepszym rozwiązaniem mogą być po prostu AirPods, bo to one wam zagwarantują naprawdę bardzo dobre wyciszanie hałasów z otoczenia, możliwość szerowania dźwięku pomiędzy innymi użytkownikami. Także jeśli wybieracie się w podróż, to pamiętajcie o tych wszystkich rzeczach. Myślę, że naprawdę mogą wam się one przydać w podróży.